Witamy serdecznie. Jesteśmy w pięknej okolicy rzeczki. Czarny Most, Dziadowa Kłoda, las, parę kilosów za nami. Taka malutka rzeczka, kiedyś się tutaj kąpaliśmy. Oto z tym moim kuzynem pięknym, wspaniałym.
Wujek, zobacz, gdzie Monty weszedł.
On był jeszcze malutki wtedy, a teraz już 40-letni chłop. A tu Montek już proszę, chrzest bojowy. Chrzest bojowy. Napij się, kochanie, zmęczyłeś się, napij się, tak.
A tam to inny.
Montek, chrzest bojowy, on się uwielbia kąpać, by tu popływał, tylko nie ma gdzie. Ale Montek, ja proponuję, bo tu jest taka woda stojąca, chodź tu bardziej, tu chodź. Tu odsuńcie się, bo on was ochlapie. Montuś, chodź tutaj, tu idź, tu kochanie idź, tu.
Jak on z tego wyszedł?
No, tu wskakuj, tam sobie idź, popływaj.
A przecież tutaj nie jest głęboko.
Chodź tu, Montek, tam idź, tam się idź napij, tam na dół.
Na dół.
No. Tu nam towarzyszą dwójka dzieci. Weroniko, witam cię serdecznie. Witam cię. I Aleksander, witam cię, Aleksander. Jak wam się podobał spacer?
Super.
Tak, super.
Byliście kiedyś nad Czarnym Mostem z rodzicami?
Tak. Tak.
Czy jesteście po raz pierwszy? Jest super było, tak?
Któryś raz jesteśmy.
Który? A kąpałeś się kiedyś tu?
Nie.
Ja też nie.
No powiem ci, że teraz to ja się dziwię, że myśmy się tu kąpali kiedyś. No, czysta woda i chyba wyższa.
Kiedyś była czysta woda.
Montek w swoim żywiole, ale bardzo urokliwie.
Tam jest trochę głębiej.
I tu trzeba było się przedrzeć przez las, dosyć znacząco. A tu proszę, te pełzacze wodne, czy jak one się tam nazywają, zaiwaniają. Montuś, wskakuj jak chcesz, ochłodź się, napij się, no idź, idź kochanie.
Skakuj.
Idź chłopaku. Tak jest, Montek to jest bóbr, pies zwany bobrem inaczej.
Skakuj się.
Na stawikach to on pływa jak szalony.
No, on umie pływać.
O, tak jest. Tak jest, chłopak się chłodzi, jajka umoczone.
On bo tam, tylko.
No, napij się, elegancko, super. Możesz sobie posiedzieć nawet jak chcesz.
A. No.
No, pięknie.
Gdzie on idzie?
Woda.
Idzie sprawdzić tam.
Płynie.
Idzie, nie
Elegancko, no ta i wychodzi piękny kawaler. O, ho, ho, ho.
Wujek opryskał ciebie.
No, pryskał. Tu jest gorsza woda, Montek, no ale tu patyk się, tu się patyk spodobał chłopakowi.
<laughs> Wujek musi...
O, uwaga, uwaga, bo się będzie oczepywał. Uwaga, uciekać dzieciaki. Co, słuchajcie, lubicie tego Montka?
Tak.
Lubicie, no, to super, cieszę się bardzo.
Tata!
Co?
Coś po mnie chodzi.
Coś po mnie chodzi. To na szczęście robak zwany całuśnikiem, wiesz, buziaki daje. <laughs> Tu jakaś roślinność jest, tam widzieliśmy kaczki wcześniej, więc nie jest tak.
Drugą rączką.
Jeżeli coś rośnie pod wodą, znaczy, że nie ma tragedii. No wchodź jeszcze, chłopaku, bo będzie droga powrotna. Idź no, Montusiu, jeszcze sobie pochodź. Tak jest. On by popływał, ale tu za płytko.
Taki malutki robacek.
No.
O, tak, pijemy wodę.
Zobacz, jak łyka wodę.
Tak, mój kochany. O, i siadamy, tak jest, i dupsko ochłodzone. Super, Montusiu, brawo. Tak, tak, o.
Chodź, Werka, bo cię zaraz opryskam.
O, idziesz tam zobaczyć pod most? No to idź, przejdź się tam, zobacz, czy tam nie ma jakiego bobra.
Bo by ja.
Tam dalej są.
Tam dalej bobry są?
Tak.
Prawda.
Ale pięknie.
Sobie
No. Ło, uwaga, bestia wyszła. <laughs> Bestia. Tylko nie skacz z mostu, on jest zdolny do takich rzeczy. No nie, nie, nie skaczemy, nie wolno. <laughs> No, ale radocha, dupa ochłodzona, już radocha jest. Tak.
Monty.
Jaki ogon.
No teraz to on wygląda tak, jakby był chudzielec.
I mnie opiskał.
Nóżki jak u anorektyka teraz, o.
A to przeskocz tą wodę.
Ja przejdę.
No, <laughs> wy dzieciaki nie wpadnijcie, bo droga powrotna przed nami, a tu...
No.
No uwaga.
Andy.
No.
Ej, to pierwszy tej przeszłem na drugą stronę.
To mówi, że tu się da samochodem jakoś dojechać?
No tędy.
No to można sobie z Montkiem przyjechać na posiedzieć, kiedy...
Monty.
Jak będzie gorąco. Jak będziemy w wakacje czy coś i będzie gorąco, to tutaj kocyk,
Trochę się kurzy, ale da się dojechać.
kocyk i już. O. A tu zobacz, idź no tu, chłopcze. Tylko nie skacz, chodźże tu, to jesteś wariat, chodźże tu. <laughs> Za płytko, żeby skakać. On kiedyś chciał skoczyć, wiesz, na tym stawie tam z tego murka u was tam.
Skoczył czy chciał?
Chciał, rozpędził się już. Idź no tu sobie zobacz, tu chyba będzie głębiej trochę.
No.
Zobacz jaki badyl, nie wyciągniesz go. Dawaj tego patyka.
Nie tak samo.
No, tak samo jest. Fajnie, kochany jesteś.
Ale oj, pewno tam nie chcę. Zobaczcie, co on tak robi.
Wy czasem nie skaczcie. <laughs> No nie no, stójcie sobie. O, jaki kochany Montuś, ochładza się, tak.
Układa się.
Super piesek kochany. Brawo. Ale fajnie.
To jest jeszcze niżej. Tylko tych kwasów jest jeszcze niżej.
No.
Głębiej w sensie?
Nie.
Gdzie są te boby?
A tam zakręt, to trzeba by tam mówić dalej bobry, tak?
Jest jeszcze niżej.
Tam dalej gdzieś, no.
O, o, rozbójnik wyskoczył.
Co on tak robi?
Podobało mu się, nie?
O, King Kong, King Kong powróci, uwaga, uwaga. No, pora, dawaj to, wyciągaj. No co gościu z tobą? Dawaj, wyciągaj tego patyka.
A chyba nie.
Chyba nie, chyba nie.
A może tego patyka?
Chyba nie dam rady. Idź no, wyciągnij tego badyla, Montek. Dajże spokój, nie rób scen. Dawaj tego patyka, Montek.
O, on będzie skakał!
Dawaj go, dawaj tego patyka.
On będzie skakał!
No. Nie skaczemy. Patyka dawaj. No, dawaj patyka.
Tak, on jest tu, bliziutko. No to idziemy.
O, tu jeszcze.
A tutaj.
No wchodź, skakuj do wody. Skakuj do wody, ochłodź się jeszcze.
No wskakuj.
O, tak jest.
Dobrze.
Ej, no to i może byłoby się wykąpać.
O.
I możesz się tutaj kąpać.
No super piesek, super. Ochłodzisz się, tak.
I możesz się...
Dobra mordka, kochana.
Tylko już psy mogą się tutaj kąpać.
No.
A nie ludzie.
Ludzie też.
<laughs> No myśmy się kąpali. Tata to miał tyle lat chyba co ty, albo i... No nie, no tak, w twoim wieku.
No, w jego wieku byłem, tak. 7 lat.
7 lat, no.
Ojko też ma 7 lat.
Stare czasy. Jacek był kot, żeśmy tu mieli. Wydawało mi się to wszystko większe wtedy, ale może było więcej wody po prostu, tak, no bo...
Też były tamy robione specjalnie, nie? Żeby się
No.
I
kąpać.
No, tutaj.
wujek był wtedy jeszcze mniejszy.
No tak, no byłem mniejszy, to wszystko mi się wydawało większe. Ty to masz łeb, kierowniku, naprawdę. Gratuluję ci pomyślunku, ale teraz nie nabijam się. No, o, Montek się cieszy. Pięknie, Montusiu.
No, a czy on może tam popłynie?
Pięknie, kochanie.
Widziałem jednego boby ja.
No. Jakbyśmy mieli patyczka małego, to byśmy tym rzucili. Czekajcie. O, jest jakiś. Jest. No, chłopaku. No. Dawaj tam, dawaj za patykiem. O.
Ej, no tutaj jest głębiej.
No.
Tu jest trochę głębiej, faktycznie.
Jakbyś będziecie u nas, i wtedy co wyście byli, to on miał ten kołnierz, to nie mógł pływać. Jak przyjedziecie kiedyś, to pójdziemy i będzie pływał. On super pływa.
Pomoże mi buta.
Jak David Hasselhoff. O.
O Jezu, Montek, nie ode mnie. O Montek! A mama, ty już nie Montek.
O. No szukaj patyka, szukaj, chłopcze.
O, to tyle.
Je, znaleziony. O, <laughs> dzieciaki uciekają.
Wielki boss.
Bo uwaga, bo mokra dupa przyszła. Tak jest.
Na tą odrę.
Tak jest. Dobra, jeszcze z jeden rzut i idziemy dalej. No, coś tu byś wyrwał.
Nie.
Moja skarpeta.
No, chodź, chłopaku. Fu!
Poszła torpeda.
No, elegancko. Dobry piesek, kochany.
Masz mokre buty? Olek?
Mokre buty masz?
Nie.
W środku nie chyba, tylko trochę z zewnątrz. Dobra, idziemy, bo musimy wracać, Montusiu, dzieciakom zamoczymy buty i będzie. Ty to sobie wyschniesz. No.
A ja się dotknę wody palcem.
Chcesz sobie dotknąć?
No.
Tylko tam iść, żebyś nie wpadł.
Ja też.
I tata niech cię przytrzyma, wpadniesz i będziemy mieć...
Będzie awaria. Nie wiem, czy ty sięgniesz. Tam było
Pięknie. Co byś jeszcze chciał?
Tu stań na skarpie. Ja cię trzymam za rękę, musisz do mocno.
Ale czekaj, tam ci rzucę, Montek, tam, daleko od dzieciaków. A chodź, jak ma być przygoda, to tu rzucimy. Chodź, jak ma być przygoda... Czekaj, takiego większego weźmiemy. O, panowie, patrzcie na to. No, Montek, dajesz! Poszedł.
Wujek, zamoczyłem sobie rękę.
Tak jest.
Jest zimna woda.
Jest zimno, ale tu jest ciepło, gorąco, Montek po drodze wyschnie. Będzie super.
Tryb pieruna.
No.
Nie, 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 nie.
Uwaga, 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 uwaga. No, połóż tego badyla.
Oddaję.
Puu!
Ło, nie będzie, że tam wejdzie.
Wejdzie, no co ty to jest? On to w wodzie się czuje jak ryba.
No.
Tak jest. Ale słoneczko wychodzi teraz super. Brawo, kochanie. No, oczep się i idziemy.
Zobaczymy.
No, oczep się tam. Uwaga.
Trochę masz.
No.
No, pięknie.
Juhu.
No i musimy iść do domu.
No, idziemy.
Dzięki.
Idziemy. No.
Sprawdź jeszcze drugiego buta.
No nie.
Chodź, Montusiu. Jeszcze raz na koniec? No to czekaj.
Ja czekam na wujka.
No. No posuń dupsko. Posuń, do kto? Obydwa patyki będziesz brał? Obydwa? Obydwa? Gdzie ta morda? Puu! No dawaj, ja chcę tamtego patyka. Dawaj go. O. Pięknie. No uciekaj, będzie się oczepywał. O, teraz wyglądasz jak hiena, a nie wilczur. O, no teraz już trochę jak wilczur. Chodźmy, wilczurku.
Ja trochę bardziej jak wilczur.
Wujek też tego patyczka.
Tego patyczka mam mu rzucić, tak? Dobrze. Montusiu, słyszałeś, to teraz lecisz tu. Dawaj go.
O kurde!
O.
A to wczoraj będzie biedny.
I ten patyczek.
Dobra, już
I dobra, już starczy, starczy. Odsuwać się, bo będzie się... O, tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu do mnie. Oni nie mają patyków, ja mam. No, oczepuj się i idziemy.
Ale się ten pobudził.
<laughs> No,
Rzuć do wody!
Wujek ma.
Rzuć do wody.
rzuć mu, już nie będziemy...
Do
Do wody,
No.
wody!
Weronika.
Nie, wujek, ty mu da.
Ja mu mam dać? Dobrze. Co, mordo?
Potem mi Matek przyniesie i będę go trzymał.
Co, kochanie? Co, kochanie? No, dawaj. Tak jest.
Ja, Formuła 1!
No, Formuła 1 to jest, no. <laughs> Dobra. Chodź, chłopcze.
Jeszcze jeden.
Idziemy. Ostatni?
Ej, teraz ja chcę rzucić.
No to dobra, niech rzuci Olek. Masz, Olek, rzuć, nagramy, tylko uważaj na... Poszło. Jest w wodzie, brawo. Super rzut. No.
Co to zrobił?
Dobra. Poczekajcie. Niech... Odpocznij sobie, chłopaku. Odpoczynek. Odpoczynek, chłopcze, bo się zajedziesz. Odpocznij.
Wygląda jak hiena.
No. <laughs> Chodź, Montusiu. Chodź do słoneczka, odpoczniesz sobie, starczy. Chodź, kochanie. On by jeszcze chciał, patrz. O, o. Jeszcze, hał, hał mówi. A tu go nie widać w tym cieniu. No. Chodź, kochanie, idziemy. Bierz patyka, idziemy. Chodź, Montusiu.
Wujek.
Smyczka, dziękuję ci bardzo. Jesteś kochana. Smyczkę mi przyniosła Weronika. No. Tam z tego nie skaczemy.
No.
No. Chodź, chłopaku, idziemy.
Byłoby więcej wody, to możemy skoczyć.
Tak, jakby było więcej, to bym mu pozwolił.
Zamoczył moje
No super tu jest, nie? Przyjedziemy samochodem kiedyś. Super, weźmiemy kocyk.
Ja się dzisiaj.
No, w lato jak będziemy na wakacjach, to sobie tu przyjedziemy. Kocyk weźmiemy i możemy cały dzień siedzieć. I Montek będzie mu gorąco, to będzie wchodził.
My też tutaj przyjedziemy koło was, zapajkujemy.
No, patrz, patrz jak wymusza, patrz. Idziemy, Montusiu, chodź, kochanie, chodź. Chodź. No to papa, ja idę, papa. <laughs> Leci. No, o, poszedł. <laughs> No, dzieciaki kochają Montusia, ale on się da kochać. No.
Mam coś gdzie tam nie.
Tu chwilę przejdziemy, ale zaraz będziemy wyłączać.
Montek Formuła 1 po deszczu.
Tu jeszcze jakaś odnoga, tam
Monty.
Montek Formuła 1 po deszczu.
pokażemy kawałek lasu.
Wujek, Montek Formuła 1 po deszczu.
No. O.
Tak. W trakcie wyścigu był deszcz i zmoczył Montka.
A ja chciałam Formuła 2.
Formuła 2.
A ja Formuła 3.
A to Formuła 4. A ty wujek jesteś Formuła 5.
Tak, ja jestem Formuła XL. No i będzie pamiątka. Będą mieli 60 lat, to im się pokaże i powiedzą: pamiętasz takiego psa Montka? <laughs> O, jest ekipa. Jaka piękna drużyna. Drużyna A. Tyn, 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 tyn.
Biegiem!
No.
Wyszaleją się to.
No. Pięknie. A tu samoloty lecą. No i tu piękna droga w lesie. No idź tam, zobacz, coś cię tam bardzo interesuje. Coś ty tam wyczuł, bo już jak żeśmy szli, to chciałeś tam iść. Coś ty tam wyczuł.
Może jakaś sarna się gdzieś tam chowa.
Mhm.
No tam ciągnie.
Formuła 1 się zatrzymała. I Formuła 2 i Formuła 3.
No, ładne widoczki. Dobra, tutaj nie będziemy zanudzać, bo my się będziemy przebijać. Tutaj zaraz się za tą polanką zacznie las większy. No i tak jest 16-17 minut. Dzieciaki się pożegnają, będą miały radochę, jak będą oglądać. Poczekajcie. Poczekamy na nich. Później oglądają z wypiekami na twarzy.
Tak jest.
Chodźcie, dzieciaki, pożegnacie się z widzami. <laughs> Chodźcie.
Olek, Werka.
No. Chodźcie, chłopaki, dziewczyny. No, ale co masz do powiedzenia na koniec widzom? Powiedz tutaj do kamery, czego im życzysz i dziękujesz za to, że byli z tobą w Dziadowej Kłodzie. No powiedz, no.
Nie wiem.
Nie wiesz, wstydzisz się. A ty, Werka, co byś powiedziała na koniec chłopakom i dziewczynom?
Nie wiem.
Nie wiem.
Żeby chodzili na spacery do lasu.
O!
I zapraszamy do Dziedowej Kłody.
No proszę,
Zapraszamy do Dziadowej Kłody.
No.
Zapraszam do Dziedowej Kłody.
Dobrze, dziękujemy, przyjedziemy, weźmiemy ekipę większą.
Tak jest.
No, trzymajcie się. Na razie, papa. I na koniec Montek w swoim żywiole.
Mąci.
O, patyczkarz.
Idziemy?